Pozostało nam jeszcze z zespołu partnerskiego, pozostało nam jeszcze sprawozdanie, podsumowanie ze strony polskiej, czyli Uniwersytet Śląski w Katowicach. Bardzo proszę panią doktor Wacławek o wygłoszenie czy wypowiedzenie tego podsumowania.
Dziękuję pięknie za, za głos, za to, że mogę teraz go zabrać. Pozwolę sobie najpierw włączyć prezentację, która pomoże mi to, tą rekomendację, nie rekomendację, tylko tą ewaluację zadań, jakby ją zobrazować w pewien sposób. Natomiast od razu też powiem, że tego materiału jest tak dużo i tych, tych rzeczy, które zrobiliśmy, jest tak dużo, że właściwie będzie to tylko takie migawkowe zwrócenie uwagi na kilka, kilka elementów, przede wszystkim związanych z platformą H E C. Proszę o informację, czy jest widoczna prezentacja.
Tak?
Dziękuję pięknie i jeszcze na wszelki wypadek, gdyby się okazało, w momencie, kiedy dzielę prezentację, Państwa nie widzę, nie widzę żadnych uwag na czacie, gdyby się okazało, że coś jest nie tak bardzo, proszę o informację głosową, bo ja już teraz Państwa nie widzę. Mili Państwo, cały ten panel, który teraz właściwie kończę w tej, w tej części tego pierwszego wystąpienia, nazywa się Humanistyczna edukacja klimatyczna, ewaluacja zadań realizowanych w projekcie. Moja, moja część będzie tylko takim niewielkim dopiskiem dotyczącym właściwie um, części zadań, które robił Uniwersytet Śląski w ramach projektu Edukacja Humanistyczna dla Klimatu V cztery, rozpoznania, dobre praktyki, rekomendacje. I żeby takim tytułem wstępu można powiedzieć, że te elementy, które współtworzyły i współtworzą projekt, na pewno i związane są z ewaluacją zadań, na pewno jest to związane z tym, że właściwie mottem tych wszystkich działań można byłoby powiedzieć, że są słowa polskiego, twórcy polskiego nurtu myśli ekofilozofii, który gloryfikuje naturę, piękno i wewnętrzną siłę twórczą człowieka. Motto słowa pana profesora Henryka Skolimowskiego, wiek dwudziesty pierwszy będzie wiekiem ekologicznym albo nie będzie go wcale. I wszystkie rzeczy, które zrobiliśmy w trakcie projektu, tak naprawdę już widać było, wybrzmiały w części wypowiedzi, które były moich poprzedników, prelegentek i prelegentów, pokazuje i wybrzmiały również w słowach pani dyrektor Anny Lang z Budapesztu, że wzrasta na pewno świadomość ekologiczna, świadomość ekologiczna, która powinna być holistyczna, czyli nastawiona na podejmowanie otaczającego świata jako całości, jakościowa, polegająca na dostrzeganiu związków o charakterze jakościowym w otaczającym świecie, łączliwości z nim, odbieraniu natury wielozmysłowo, w sposób jednostkowo spersonalizowany. Duchowa, czyli istniejąca i funkcjonująca nie tylko w umyśle człowieka, ale także w głębokich warstwach psyche, stanowiąca obraz duszy człowieka, dzięki czemu może on współżyć ze wszystkimi formami życia w jedności. Świadomość ekologiczna, która nie ma podłoża o charakterze duchowym, przerywa głęboką więź człowieka ze światem natury. Świadomość powinna być referencyjna, to znaczy, że odznaczająca się szacunkiem i czcią do wszystkiego, co istnieje, ponieważ nie jest zbędna i jest be, nie jest bez znaczenia. Świadomość powinna być ewolucyjna, co oznacza, że bieg procesów w kosmosie jest ukierunkowany od jednostajności do różnorodności, od materialności do duchowości, od chaosu do, do ładu i organizacji, a także świadomość powinna być uczestnicząca. To znaczy, że człowiek nie jest tylko obserwatorem świata, lecz także jego istotnym składnikiem. Postawę proekologiczną można zdefiniować jako zespół zachowań oraz jednostkowe nastawienie człowieka do świata. I te elementy, które zrealizowaliśmy w projekcie, w moim przekonaniu, nie tylko naszym, w sensie Uniwersytetu Śląskiego, ale pozostałych partnerów, realizują właśnie te założenia związane z rozwojem świadomości ekologicznej. W ramach projektu powstała między innymi strona projektu. Tutaj widzą Państwo adres strony projektu, natomiast moim zadaniem jest przybliżenie Państwu platformy H E C na czacie, jeśli jest widoczny, bo być może nie każdy z uczestników konferencji ma możliwość wejścia w czat. Jest podany również link do platformy H E C, do której odwoływali się wcześniejsi, wcześniejsi prelegenci. I oczywiście zachęcam wszystkich do tego, żeby na tę platformę wejść, gdzie są materiały edukacyjne, ekomateriały, które zostały tworzone w trakcie trzech lat trwania projektu. Są zakładki, które odpowiadają też tym elementom, które na samym początku pani profesor Szamburska razem z panią profesor Raczakową wspomniały o tym, że w październiku w dwa tysiące dwudziestym roku podczas spotkania było przewidziane, jakie mają być zadania realizowane w projekcie. Między innymi były tam wymienione wykłady mistrzów i w jednej z zakładek są one właśnie nagrane, materiały edukacyjne, za moment je przybliżę, webinary i warsztaty. Trochę już o nich była mowa, ponieważ część Z partnerów ze Słowacji już opowiedziała, co się tam znajdowały. Materiały edukacyjne, gdzie znajdują się między innymi scenariusze lekcji, które zostały również wspomniane. Tak jak wspomniałam Państwu, w ramach jednej z zakładki, tam gdzie są wykłady mistrzów, jest opis wykładów mistrzów łącznie z tym, z tym, co tam było powiedziane i przez kogo. Także gorąco Państwa zachęcam. To jest akurat zdjęcie z pierwszych wykładów mistrzów. Tutaj mamy zdjęcie z wykładów mistrzów drugich, które, które nastąpiły. Między innymi wtedy występowała pani profesor Steciąg, co też widać na, na jednym z tych zdjęć. Jeśli przejdziemy dalej, na platformie H E C mamy zakładkę, która nazywa się Artykuły członków H E C, czyli naszego projektu, materiały pokonferencyjne, rezultaty badań w projekcie. Przy rozwinięciu podzakładki artykuły członków H E C znajdą Państwo około dwadzieścia pięć tekstów opublikowanych w różnych czasopismach naukowych. Są tam między innymi teksty pani profesor Niesporek-Szamburskiej, pani profesor Barbary Barowej z Czech i pana profesora Adama Hipszera od nas z Uniwersytetu Śląskiego, pani doktor Justyny Budzik, pani doktor Anny Guzy, pani doktor Magdaleny Ochwat, pani doktor Violetty Hajduk-Gawron, pani doktor Zuzanny Obertowej z Bratysławy czy pana profesora Macieja Fica. Idąc dalej, mamy materiały pokonferencyjne i była mowa o tym, że do tej pory powstały trzy konferencje, teraz mamy czwartą, ostatnią, zamykającą. Nagrania z tych konferencji również są dostępne. W innym wystąpieniu, nie tutaj, będziemy mówić o rezultatach badań w projekcie w kontekście tomu projektowego, natomiast on jest dostępny między innymi na platformie edukacyjnej, zachęcam do spojrzenia tam. Kolejna zakładka to webinary i warsztaty. Nagraliśmy łącznie z naszymi partnerami dziesięć warsztatów. One zaczynają się od tego, że, przepraszam, dziesięć webinarów, a warsztatów jest ponad, jest kilkanaście. Za chwilę podam dokładną liczbę. Natomiast cała ta część podzakładki zaczyna się filmem reklamującym grantodawcę, czyli Wyszehrad. Natomiast po, właśnie po tym filmiku reklamującym są dostępne, jest dostępnych dziesięć warsztatów. Między innymi dwa autorstwa, dwa z Bratysławy, czyli pani, pani Zuzki Oberto, Zuzanny Obertowej, Magdaleny Zakrzewskiej-Verdugo. Na marginesie jeszcze dodam, że pani doktor Magdalena Zakrzewska-Verdugo z jednej strony reprezentuje zarówno Uniwersytet Komeńskiego w trakcie pracy tam, mamy z nią cały czas kontakt, teraz krzewi idee ekologiczne w, w Brukseli. Poza tym jest ona z nami w pewien sposób też związana ze względu na Ołomuniec, bo tam robiła doktorat, także te, te rzeczy związane z panią doktor Zakrzewską-Verdugo cały czas gdzieś w różnych, na różnych etapach naszego projektu się pojawiały. Jeśli chodzi o Uniwersytet Palackiego w Ołomuńcu, są tam Zarówno, jest tam zarówno webinar pani profesor Iwany Dobrotowej, jak i pana profesora Stanisława Szczepanika. Uniwersytet Śląski, sześć webinarów, pani profesor Kity, pana profesora Adama Hipszera, pani profesor Małgorzaty Wójcik-Dudek we współpracy ze studentką, a obecnie również nauczycielką języka polskiego, panią Alicją Wosik. Kolejny webinar pani doktor Magdaleny Ochwat, później pani doktor Magdaleny Ochwat we współpracy z panią doktor Anną Guzy i ostatni, ale w innej kolejności one są wymienione na, na platformie, ostatni na tej liście pani doktor Justy, Justyny Budzik. Po tej części związanej z webinarami mamy cały szereg warsztatów, jest ich dokładnie trzydzieści pięć wymienionych. We współpracy, tak jak wspomniałam, nie tylko te związane z wypracowane tutaj na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach, ale również Uniwersytet Mateja Bela w Bańskiej Bystrzycy, cztery webinary, dwa pani profesor Chudkowej, dwa pani profesor Raczakowej, dwa webinary z Uniwersytetu Palackiego w Ołomuńcu, pani profesor Iwany Dobrotowej we współpracy z panią doktor Aleksandrą Starzyńską, która przed momentem występowała, i potem jeszcze jeden pani profesor Dobrotowej. Uniwersytet Komeńskiego w Bratysławie, pani doktor Zuzanna Obertowa wymieniła, ich jest dziewięć, więc zachęcamy również do spojrzenia na te webinary, przepraszam, na te opisy warsztatów. I z Uniwersytetu Śląskiego siedemnaście opisów warsztatów, między innymi są to warsztaty Justyny, będę już bez tytułów, ze względu, że troszkę nas, albo dobrze powiem z tytułami, pani doktor Justyny Budzik, pani doktor Anny Guzy, pani profesor Małgorzaty Kity, pani doktor Aliny Mitek-Dzięby razem z panią profesor Olgą Przybylą opracowały jedne z warsztatów, pani doktor Ochwat, pana profesora Skubały, pani doktor Karoliny Starnawskiej, moje dwa, dwa pani profesor Wójcik-Dudek i na końcu Mozaika klimatyczna, innowacje, innowacyjne warsztaty edukacyjne na temat zmian klimatycznych, warsztaty, które zostały przeprowadzone przez panią Martę Zwolińską-Budniok. Idąc dalej, na ostatnia zakładka, która znajduje się na platformie H E C, to zakładka, w której znajdują się inicjatywy studenckie. Oglądając wystąpienie pani, pani doktor Zuzanny Obertowej, widzę jeszcze tutaj przestrzeń na wpisanie tych inicjatyw studenckich, które powstały właśnie tam w Bratysławie, też jeszcze w tę przestrzeń projektową. Są polecane podcasty, materiały multimedialne, polecane strony, polecane lektury i scenariusze, scenariusze lekcji. W ramach projektu wypracowaliśmy łącznie trzydzieści siedem scenariuszy. Jeśli chodzi o Uniwersytet, Uniwersytet Palackiego w Ołomuńcu, to wszystkie są autorstwa pani pani Moniki Schindelkowej, która zaprezentowała je niedawno pokrótce Państwu. Uniwersytet Komeńskiego w Bratysławie, dwa scenariusze pani doktor Zuzanny Obertowej, która omówiła je w osobnym wystąpieniu, trzy, przepraszam, jeden pani Magdaleny Zakrzewskiej-Verdugo. Uniwersytet Mateja Beja, tutaj pani profesor Olchowa też opowiadała między innymi o tych scenariuszach, które zostały wypracowane w ośrodku w Bańskiej Bystrzycy. Jeśli chodzi o Ogólnopolską Szkołę Polską na Węgrzech, bardzo cieszymy się z tych scenariuszy. Państwo nie, to co wcześniej powiedziała pani dyrektor, że raczej nie brali udziału w takich pracach stricte naukowych ze względu na to, że reprezentują inny typ ośrodka, natomiast wypracowane właśnie na potrzeby tego projektu warsztaty te budapeszteńskie są bardzo ciekawe i zachęcam Państwa właśnie do, do spojrzenia na, na, na te warsztaty wypracowane przez praktyków na Węgrzech w szkole, w szkole polskiej. I na samym końcu jest trzynaście scenariuszy opracowanych na Uniwersytecie Śląskim zarówno przez pracowników naukowych, jak i przez studentów. Na tym slajdzie widzą Państwo sześć scenariuszy pracowników naukowych, pani profesor Małgorzaty Kity, pani doktor Justyny Budzik we współpracy razem z panią profesor Ogłozą, pani doktor Ewy Półtorak, pani doktor Anny Guzy, pani doktor Violetty Hajduk-Gawron i mój. Natomiast oprócz tych wypracowanych przez praktyków, przepraszam, wypracowanych przez um, pracowników naukowych, bardzo ciekawe są warsztaty opracowane przez ówczesnych studentów. To jest nasz trzeci rok projektu, zamykający projekt. Niektórzy z tych studentów są już czynnymi nauczycielami języka polskiego, którzy swoją wielką wrażliwość na, na naturę, na to, jak można treści związane ze środowiską, ze środowiskiem, edukacją proklimatyczną wcielać na lekcje języka polskiego jako języka ojczystego, właśnie przekazali w formie tych scenariuszy, więc zachęcam do tego, żeby na te scenariusze również spojrzeć pani Aleksandry Lange, Małgorzaty Figury, Eweliny Kutaś, Aleksandry Weszki, Klaudii Raszczyk, raz z takim dużym zespołem, gdzie jest jeszcze Aleksandra Guzek i Anna Pawłowska, Justyna Lakota, Aleksandra Przybyłek. Mili Państwo, tych dobroci, które są na platformie H E C jest bardzo dużo. Początek tego wystąpienia zaczęłam od mówienia o tym, czym jest świadomość ekologiczna, natomiast z pewnością projekt pozwolił nam również na to, żeby promować wśród zarówno nauczycieli, jak i wśród pracowników naukowych, jak i wśród studentów i um, uczniów, um, zarówno w Polsce, na Słowacji, w Czechach, na Węgrzech, inteligencji ekologicznej. I tu odwołam się do, jeszcze raz do książki pani Joanny Godawy, która po, powołuje się na, na słowa Davida Golemana na temat tego, czym jest inteligencja ekologiczna. No i inteligencja ekologiczna według Daniela Golemana oznacza umiejętność uczenia się na podstawie doświadczenia i racjonalnego obchodzenia się ze środowiskiem. Inteligencja ekologiczna pozwala stosować nam to, czego uczymy się o wpływie, no, wpływie naszych działań na ekosystemy, abyśmy modyfikowali nasze działania tak, by powodować mniejsze szkody i powrócić do stylu życia nienaruszającego równowagi w naszej niszy, którą obecnie jest cała planeta. Zdaniem Golemana dwudziesty pierwszy wiek wymaga wytworzenia nowej wrażliwości, która polegałaby na rozpatrywaniu i analizowaniu szczegółowych powiązań i zależności łączących ze sobą działalność człowieka oraz naturalne ekosystemy. Ta nowa wrażliwość ekologiczna powinna prowadzić do przeobrażeń w gospodarce, ale również do zmian i refleksji nad jednostkowym zachowaniem. Człowiek, u którego wykształcona została inteligencja ekologiczna, to człowiek refleksyjny, dążący do zrównoważonego rozwoju i wrażliwy na problemy środowiska. Inteligencja ekologiczna łączy umiejętności poznawcze z empatią dla wszelkiego życia. Istotną, istotą inteligencji ekologicznej, podobnie jak społecznej i emocjonalnej, jest zdolność patrzenia z punktu widzenia innych osób, współodczuwania z innymi oraz okazywania im uwagi i troski. Inteligencja ekologiczna rozszerza te predyspozycje na wszelkie naturalne ekosystemy. Okazujemy empatię naszej planecie i, i współodczuwamy z naturą. Aby rozwinąć ten typ inteligencji, powinno się pojąć, że nikt nie żyje poza naturą. Stanowimy jej integralną część i połączeni jesteśmy ze sobą wzajemnym łańcuchem oddziaływań. Konieczne jest zrozumienie tego wielowymiarowego związku oraz dostrzeżenie występujących zależności. I myślę, że właśnie ten projekt to nam jakby pozwolił robić, pozwolił krzewić. Z mojej strony dziękuję Państwu za uwagę.